Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na 9 listopada 2023 dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dwie karty. Cesarz. Szóstka buław. Powodzenie, satysfakcja i odpowiedzialność. Dziś powrócimy do przeszłej sprawy i ją dobrze załatwimy i zakończymy. Przyszłość w związku zapowiada się bardzo dobrze. To jest dzień ładu i porządku i szacunku. Dostaniemy wsparcie. Sprawa potoczy się w dobrym kierunku. Zaufamy sobie. Zaufamy swoim umiejętnościom. Dziś panowie pokażą się z jak najlepszej strony, a panie będą gotowe do przyjęcia zalotów, do flirtów. Będziemy aktywni, popularni. To jest dobry dzień, aby założyć firmę. Cesarz to jest przede wszystkim szacunek. Szacunek wobec siebie, wobec samego siebie, czy wobec innych osób. Słowo na koniec. Osiągnięcia. Karty niebieskie. W przeciągu kilku miesięcy. Pozdrawiam, Klara Tarot.